Siemanko ludziska, ja jestem Rulalos i razem z Bartoszem Zamaro
Dzień dobry serdecznie.
lecimy z Miami, lecimy, proszę państwa, do USA. Co prawda po moim głosie trochę mnie przewiało chyba w samolocie, ale mam nadzieję, że jakoś dam ja radę przynajmniej, a ty też musisz dać radę, Bartek.
No, na spokojnie, na spokojnie, wytrzymamy, damy radę, wszystko będzie pięknie, wszystko znakomicie, możemy już skipnąć do cudownych kwalifikacji, rozpocząć jednookrążeniowe bicie o P19.
Powiem ci tak, no ty tutaj mówiłeś na Imoli, że Miami to tutaj coś może być lepiej. Zobaczymy, czy jesteś...
Wydaje mi się, że na Miami może być lepiej niż na właśnie takowej wcześniej wspomnianej Imoli.
Oba demogenne tory, widzę, że deszcz nie pada, tutaj lubi popadać, szczególnie w kwalach, ale będzie, widzę, pięknie sucho.
Słonecznie nie, ale sucho, tak? Tak piękny klimat jak ta sztuczna woda.
Dokładnie tak. A jako że my w tym czasie wczytujemy setupik, to wbijajcie na nasze kanały i zostawiacie pod naszymi filmami pytanka, które mamy poruszać w kooperacji, żeby było o czym gadać, żeby się tutaj nie władować na minę, tak? Cytując już to, co oglądaliśmy wcześniej.
<laughs> No dzisiaj na pewno pogadamy sobie
Poruszymy kilka tematów.
o ciekawych kwestiach. Raczej Patryk będzie tą osobą, która będzie gadać więcej, bo ja mam kilka tematów, które mnie ciekawią, ponieważ zastanawiając się, o czym można pogadać. Na razie to możemy rozpocząć kwalifikacje.
Słuchaj, tak, słuchaj, a ja przecież zrobiłem Q&A, była cała prawda, to będzie cała prawda dzisiaj, to nie będzie ściemy.
No i bardzo, bardzo dobrze.
Słuchaj, nie będzie ściemy.
Za 10 sekund nie będzie ściemy na pewno z naszym tempem kwalifikacyjnym.
Ale ściema jest na razie nad torem, bo jest cima, dosłownie.
Dobra, jedziemy, damy radę. O kurcze.
Pielczone.
No przejechałem jak na rekord świata T1, żeby później się wyspinować. That's right. O matko, jedyna jak ty miota. Nie wiem jak u ciebie, u mnie na razie P19, smaczniutko.
20.
No, 70 do Czeko.
<laughs> Ale ja widzę, że my właśnie koło siebie, bo tak się to zmienia.
No i łatwiutko.
Oj, coś nie słyszę w tym głosie. Oj, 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 oj.
O matko, jedyna, że to się da tak przestrzelić?
Tu się poczułem, ale...
P13, let's go!
Ty no, ja też byłem przez chwilę P13, P15. Oczywiście tracę na... A no tak, bo ja mam trochę stabilniejszy setup.
3 O matko, jedyna P17, P18, co tu się na prostej wydarzyło?
P16.
O matko. A jak mnie znowu Rurek pokona w kwalach? P13.
P11! P11! Ty pokonałem cię!
No, nie wierzę.
<laughs> A, dobrze! Ale się ucieszył, kurde.
Ale to jest to, Ruli po prostu w ligach nie pokazuje swojego pełnego potencjału. W kooperacji po prostu tutaj.
Nie pokazuję, ja się spalam, ja nie mam psychy do lig. To jest też ciekawy temat.
Ja sobie
Ja uważam, że nie mam aż takiej psychy do lig dobrej.
O, no i no to przy okazji sobie o tym pogadamy. Ja sobie łyknę kolkę zero.
Panie, ty łykasz <laughs> kolkę zero, ja chciałem powiedzieć kolkę bez kidu, ale kroplę bez kidu łykam.
No i bardzo mnie to cieszy. And waiting for player, także czekam, aż się klikniesz ready.
Już nie musisz czekać, już nie musisz czekać, już jedziemy.
Ajajaj, niestety wybrany przeze mnie rywal Daniel Ricciardo mnie pokonał.
Trzeba było wziąć Russella, a nie, też by cię pokonał, sorry.
Wydaje mi się, że Russella tym bardziej mnie pokonał.
Dobrze, proszę pana, 14 okrążeń.
14 okrążeń wstydu, gdy kompromitacji. Zobaczymy.
Ale przede wszystkim dobrej zabawy. Jak oczywiście zabawa będzie bardzo dobra, Imola była bardzo kontentowa.
Oj, zabawa będzie bardzo dobra.
Taka ciekawostka, że ten film nagrywamy dzień po Imoli, ale Imoli jeszcze nie opublikowaliśmy, więc w sumie nie wiemy, jaka była na to wasza reakcja, ale dowiemy się później.
Ale na pewno będzie dobra, bo bardzo ciekawy była. My to nagrywamy w środę 15, aktualnie godzina 20:03.
Jeszcze dokładnie tak, więc jeszcze też przed testami.
A testy są?
Dzień prezentacji Mercedesa, chyba w 20.
Testy piąte chyba.
Nie ma to znaczenia. Już mam pola startowe jak coś, w sensie tą graficzkę ładną.
No ja już jestem na Sebastianie Vettelu i Kevinie Magnussenie. Przygotowania niemal zakończone, przenieśmy się na tor. To i
Co? Powiem ci tak, widzowie u mnie zobaczą, <laughs> jaką mi tutaj gra zaproponowała strategię.
na dwa pity pewnie.
Na 4.
O matko jedyna, no to gra dostała wylewu.
A powiem ci jeszcze lepszy numer. Mam nawet propozycję strategii jechania całego wyścigu na medach, bez pit stopu.
No i to jest petarda, to jest właśnie F1 2022 od Codemasters.
Nie no, powiem ci, że nie wierzyłem w tą grę, ale chyba muszę zacząć, nie?
Dobra, ja chyba startuję na medach, standardowo. Jedziemy.
No to ja standardowo też startuję, ale na softach.
23 sekundy do zapalenia pierwszego czerwonego światła. Idealnie nad moją głową.
Sportowe 07 i jedziemy.
Lights out and away we go.
O matko jedyna! Dzień dobry.
Ale żyję.
Oj, ja nie żyję. Sorry, sorry tu.
<laughs> Jezus. Tak się chciałem nieskromnie zapytać.
No matko jedyna, no falony Latifiarz wziął i we mnie wjechał.
Ja tak się chciałem zapytać jeszcze zanim zaczęliśmy tutaj nasze piękne wyścigowe wejście, ile dzisiaj restartów będzie i co, czyżby to był ten moment?
I jedziemy z pierwszym, tak jest, pierwszy restart.
<laughs> O matko jedyna.
Exit multiplayer, jest dobrze, jest perfekt, widzowie.
A few moments later.
Właśnie, co sądzisz o tym malowaniu z Alfą Tauri?
W porządku, dużo lepsze niż z Alfą. W sensie malowanie samo w sobie może takie średnie, ale sama kwestia tego, ile tam jest Orlenu, to jest spoko. Chociaż po co Orlen jest w tej F1?
Aha, pod tym względem. Nie wiem, po to, żeby juniorów polskich nie było właśnie, no tak, <laughs> tak to na razie wygląda.
No. Chociaż ten Piotr Wiśnicki, jeżeli przekręciłem nazwisko, to przepraszam bardzo, w tym F3, w porządku. Szkoda, że to ten najsłabiej rokujący junior się dostał do tego F3, ale dobrze, że jakiś jest, tak?
No ta.
Ja bym na przykład Kacperkiem Sztuką nie pogardził.
Nie no.
Albo Tymkiem Kucharczykiem. Zresztą Tymek to jeszcze jest młody. No.
Trzeba mieć nadzieję, że kiedyś to się powtórzy, ale <clears throat> jedziemy.
Ale trzeba mieć nadzieję, że będziemy pędzić... O Jezus.
Ale szybko. No, to nadzieja była.
Tak się... Dobra, ja nie będę się pchał. Ja kolejnego restartu nie potrzebuję. O Jezus.
Ty, no bo oni się zatrzymali w Apexie, chłopie.
Two illegal overtakes. Hand position back.
Ja nie miałem, bo ja właśnie nie miałem.
No, ale on się za mną zatrzymał. Przecież co tu się dzieje za młyn? Two illegal overtakes. No i ja zamiast być P13 jestem P20.
Aha, musiałem wszystkich puścić.
A. Ależ ta gra jest w porządku.
Jezus. No setup ma fajny, stabilny.
O Jezus.
Co ma pewno odzwierciedlenie na prostych.
Ale te boty na prostej są szybkie.
No mówiłem ci, że będą szybkie. Co tu się dzieje?
Czyżby tam był Mercedes, który jest wolny?
Jest koło w koło w szykanie. Mówiłem, co zrobię ostatnio. Zetnę szykanę.
O matko, jedyna, jakie tu jest bedge.
No jest straszny bedga.
Dobra, pierwszy lap przejechany, no to chyba możemy już rozpocząć temat, który nam się nawinął mi przed nagraniem, tak dokładniej. A propos polskiej organizacji, którą znamy wszyscy i lubimy, Legacy Esports. I zawsze zastanawiało mnie, na jakiej zasadzie działa to Legacy i organizacje tego typu.
No?
Nie wiem, za mojego życia w F1 to jest pierwsza taka organizacja, taka polska. Jak wygląda to bycie tam i tak naprawdę wszystko.
To fajnie, żeby byli to prowadzenie, że Polska, bo faktycznie za granicą tego jest dużo. Chyba we Włoszech jest tego sporo, nie? Mi się wydaje, Bartek, najwięcej. Czy wszędzie?
Wszędzie jest tego sporo. No ja nie wiem tak naprawdę, gdzie tych organizacji jest najwięcej.
Wiesz co, no jak to działa w Polsce? No Jest grupa kierowców, nie tylko kierowców, grupa generalnie ludzi. Czekaj, bo tutaj mam też grupę kierowców przed sobą, którzy odwalają manianę. No ale co?
Jezus, ja mam grupę, która się ciągnie jak ślamazarnie, także szok.
Masz grupę ludzi, są tam kierowcy, są tam inżynierowie, którzy mają wspólny cel po to, żeby gdzieś tam ćwiczyć razem te swoje umiejętności i wspólnie się rozwijać. Ty pytałeś dokładnie o co, jak to wygląda w środku, po prostu jakby co jest moją rolą, tak?
Tak. Tak.
No wiesz, przede wszystkim reprezentowanie tej grupy. Dają ci możliwość rozwoju w postaci takiej, że masz setupy na przykład, tak? Masz inżynierów, masz ludzi, którzy gdzieś tam trochę się bardziej na tym uważam, że znają od ciebie, trochę więcej w tym siedzą. No i cóż, i możesz i po prostu reprezentujesz ich, nie? W różnych ligach jakby. Ja też miałem powiedziane, że gdzieś tam byłoby dobrze, żebym reprezentował organizację w takich oto ligach, no i mam to po prostu robić, nie? Mówię, oni gdzieś tam dają mi tą możliwość, że to jest coś do rozwoju, tak, bo faktycznie masz te ustawienia gdzieś tam, powiedzmy te sportowe nawet, tak, masz inżynierów, masz jakby ludzi, z którymi możesz pracować wspólnie. No i wydaje mi się, że jest to jak najbardziej okej, nie? Bo takiego czegoś w Polsce wydaje mi się, że brakuje, nie? Gdzieś tam każdy próbuje bo na własną rękę, albo gdzieś tam co najwyżej z jakimś tam, nie wiem, jednym znajomym czy coś kombinować. A tutaj jednak to się bardzo rozwinęło, bo tam naprawdę sporo ludzi ostatnio dołączyło, nie?
No, widziałem właśnie. Tam chyba najlepszy Smarek Znamirowski.
Tak mi się wydaje, że to jest jeden z naszych liderów, nie? Jeśli o to chodzi. To nie jest tylko to, że sobie dopiszesz przed nickiem LE, nie? <laughs> To jakby nie o to do końca w tym wszystkim chodzi. Jest to oczywiście tam bardzo miłe, nie? Natomiast no chodzi o to, żeby promować bardziej e-sport, nie? Bo no, to o to chodzi de facto w tym, nie? Skoro te ligi się tak rozwijają, że faktycznie masz ten poziom naprawdę top, nie? Ja jestem sam w szoku. No to fajna inicjatywa.
No, akurat w Polsce poziom jest bardzo wysoki. Tak, wydaje mi się.
Bardzo wysoki jest. No ja też, wiesz, ja...
Przynajmniej, no nawet patrząc po PFS-ie, no miałeś 5 osób, które były związane z F1 Esports. Patryk, Kuba, Rzeszut, Olaf Soćko, Tomek Poradzisz.
Mhm.
Szymona jako inżyniera nie liczę, z całym szacunkiem do niego, ale kierowcą najlepszym on nie jest. Inżynierem? W porządku, top, ale
Ja też, wiesz, ja rozmawiałem też z niektórymi osobami, jak to wygląda w takich zespołach, powiedzmy bardziej sportowych, które na przykład zakładają zespoły w Formuły 1, jakieś tam, wiesz, akademie i tak dalej. No i szczerze mówiąc, to wygląda dosyć podobnie, jak to, co ci przed chwilą opowiadałem, czyli też masz po prostu jakieś tam ustawienia, masz po prostu ludzi, z którymi możesz pracować i tyle, ale de facto to od ciebie zależy, jak bardzo chcesz pracować, co nie? Po prostu dostajesz do tego narzędzia do rozwoju. Tak bym to bardziej widział, nie? Oczywiście to nie jest też tak, że możesz sobie, wiesz, z czapy napisać i od razu dołączasz, bo też musisz coś sobą reprezentować, nie? Nie wiem, jak to na przykład było w twoim przypadku, bo ty też reprezentujesz jedną z organizacji zagranicznych. Też możesz o tym powiedzieć.
reprezentowałem. Tak naprawdę.
Okej.
No i co? No i były sobie różne eventy teamowe, takie międzynarodowe. Na przykład do tego PSGL, tam gdzie są te sportowe organizacje, tam było 5 sportowych organizacji. Rage Esports, Race Clutch, Veloce, Elites,
Mhm.
Haas F1 Team i Williams F1 Team. No i było 5 takich, które się z kwalifikacji mogły dostać, nie? No i jakby nasza organizacja się nie dostała tam o 3000 sekundy.
Ojej. No ale jakby, jak bardzo to się różni od tego, co ja ci powiedziałem o Legacy?
Tak naprawdę to w ogóle.
Prawie to w ogóle, nie? No wydaje mi się, że te organizacje ogólnie są summa summarum bardzo podobne, nie? Jest tego teraz strasznie dużo, nie w Polsce, ale na świecie jest tego bardzo dużo. Kiedyś nie było w ogóle czegoś takiego, nie? Ale też to się, wiecie, bardzo dynamicznie rozwija. Dobra, ja box teraz, bo te medy, bo te softy się wylały.
Ja dostaję wylewy na medach.
Jest to też, wiesz, ja też, wiesz, w sumie zawsze chciałem jakąś drużynę reprezentować, co nie? Tak szczerze mówiąc. Jest to też fajne, mi się wydaje. I wiesz, i to też daje ci taką trochę motywację, nie? Żeby tak, wiesz, czasem przycisnąć jednak bardziej, nie? Jakby nie możesz tego w pewnym sensie olewać, bo no też ci dużo dają, nie? Także widzowie, ktoś z was tutaj starajcie się, to może zostaniecie zauważeni, kto wie.
No, ale to możemy przejść teraz płynnym ruchem do ścigania ligowego, do tego, co powiedziałeś, że nie masz psychy. Do ścigania ligowego. Znaczy ja osobiście uważam, że ja też nie mam, ale pierw ty.
Wiesz co? Znaczy, powiem to inaczej. Ja po prostu widzę u siebie i tak w tym duży progres w porównaniu do tego, co zacząłem 2 lata temu, pewną ligą, która już nie istnieje, że po prostu jakby bałem się, wiesz, bardziej przycisnąć, bo wydawało mi się, że zaraz wyścig skończę, nie? Jakby taki był mental w głowie, żeby nie ryzykować, jechać sobie bezpiecznie, bo coś tam się, wiesz, wydarzy, bo kierowcy są inni dookoła mnie szybsi i jakby ja jestem, wiesz, przez to po prostu, nie wiem, ja jestem wolniejszy od nich, wiesz, takie myślenie było, nie? Taki brak trochę rywalizacji, brak trochę takiego ryzyka był, co nie? Tak mi się wydaje. O kur...
O.
Super.
Tak jest. <laughs>
Ja pierdolę, ty masz farta, nie?
Ale wymowne to było. Super.
No ale dobra, w sumie też jestem 10., więc jest git. Mam też świeże medy. Ale ty sobie softy zakładasz, nie?
Ja na świeżutkie softy zjeżdżam.
To nie że wiesz co, no wydaje mi się, że taka kwestia może trochę braku ryzyka, jakiegoś takiego, takie przesadne jakby myślenie o tym, żeby, nie wiem...
Nie cisnąć, bo coś.
No właśnie, bo coś, nie? A czasami trzeba właśnie przycisnąć, czasami trzeba zaryzykować, bo jeżeli nie ryzykujesz, to się de facto nie rozwijasz, nie? Poza tym ja mam jeszcze inny problem. Jak ja się ścigam i wiesz, jak trochę pokomentujesz, to ja potem przeżywam też te wyścigi, nie?
W jakim sensie przeżywasz?
No, że wiesz, że tam się drę się na przykład, jak się ścigam albo coś takiego, nie?
A to dobrze.
Że o, żeś się wyjebał.
Dla mnie na przykład to, że ja się denerwuję po wyścigach, albo jak mi nie idzie, albo jak się wywalę, to ja bardzo ekspresyjnie to odbieram, w takim sensie, że no jakby jestem bardzo ekspresyjny w tych moich całych reakcjach. Dla mnie to jest bardzo pozytywne, Jezu, gra ma wylew, musiałem Gasly'emu pozycję oddać. Dla mnie to jest dobry znak, bo to znaczy, że mi zależy. Jeżeli bym tego nie miał, no to niby opanowywanie emocji, niby coś tam da się to jakoś wytłumaczyć, ale no to wtedy by znaczyło, że nie zależy mi aż tak. A jak właśnie się tak emocjonuję, ekspresjonuję, no to tam czasem to jest śmieszne, czasem to memowe, ale dla mnie bardzo się z tego cieszę, że tak to przeżywam, tak niekontrolowanie nawet, no bo to znaczy, że mi po prostu bardzo zależy. I pod tym względem jest to właśnie super.
No ale właśnie, jak przeżywasz bardziej wyścigi, to też się możesz tym bardziej stresować, nie? To możesz mieć na przykład to samo, co ja na przykład, nie? Znaczy...
Tak, ale znaczy ja powiem ci, że coraz mniej tego stresu mam. Pozbyłem się stresu w kwalifikacjach w bardzo dużej ilości.
No...
No i jeszcze popełniam błędy i tak dalej, ale pojechanie na 100% z błędem jest podobne czasowo do pojechania na 90% bez błędu. Więc lepiej cisnąć
No więc właśnie to jest ten mental, nie?
w takich kwalach. To jest dobre akurat, że tak z tego oduczyłem.
Ale to też, wiesz, to też nie jest tak na przykład, że się to nie poprawia, no bo ja pamiętam swoje ostatnie wyścigi w solo chociażby, no to tam nie było stresu, szczerze mówiąc, w czasie.
Ja nie mam stresu.
Nie było nic, nie?
Na przykład ja jak jechałem po P2 na Abu Dhabi, to nie miałem wcale takiego dużego stresu.
No.
Pamiętam kwestię, powiedziałem, mogę ją przytoczyć, jak Patryk i Jeremiasz do mnie gadali na tym lapie 17, gdzie tam Tomek wyjechał z pitu i miał niedogrzane gumy, nie? To oni do mnie coś typu dawaj, dawaj, nie? Jesteś młody, możesz, nie? Dawaj, ciśnij, ciśnij. A ja do nich taki skupiony, ale w pewnym momencie mówię, co wy pierdolicie, ja tu kiedyś mistrza wygrywam, to nie podpalajmy się tak. Czy coś w tym stylu powiedziałem, nie? Więc... Tak, żeby właśnie się nie podpalać nadmiernie, tylko no z tym, czy mistrza kiedyś wygra w PFS-ie, no to zobaczymy.
No.
Ale
Wiesz, to się wszystko gdzieś tam z tym stresem, to się tak wszystko wiąże z tym, że wszystko tak jakby bardzo przyspieszyło, cała ta kariera jakby przyspiesza, świat przyspiesza, a to wszystko, na wszystko trzeba czasu, nie? Po prostu, to jest proces, nie? Jak to się mówi.
dla mnie fenomenalni są ludzie, którzy dają sobie krótkoterminowe cele. Ja tam na przykład, jak daję sobie jakiś cel, no to na przykład daję sobie w ciągu 2 lat, nie? Tam powiedzmy chcę być w Challengersach. No bo w rok to się nic nie zrobi.
No mało można, no.
Dobra, restarcik.
No to green flag. Że opony mi się muszą dogrzeć.
Jezus Maria, Pierre Gasly. Jak... O matko jedyna! Ale to było na styku.
Ten gaz jest jakiś niepohamowany.
O matko.
O kurde. Ty.
Co tam?
No i miodzio.
O cholercia, trafiona szykanka. Ricciardo przede mną, mój rywal.
No to dajesz, Bartuś. No i też Tym przygotowaniem, widzisz, to też jest różnie, nie? Bo wiadomo, że ja na przykład już nie mam tyle czasu, żeby się często przygotowywać, to też w każdym wyścigu, jak wiesz, nie czujesz się pewien, to tym bardziej jest gorzej, nie? Pytanie też, czego oczekujesz, co nie?
No jak oczekujesz dobrej zabawy, to nie polecam wchodzić na wysoki poziom, bo raczej z dobrą zabawą moje jeżdżenie w F1 to ma mało wspólnego. A wydaje mi się, że PFS to już jakiś może być. Jezu, znowu przestrzeliłem. Matko boska, matko jedyna. Troszeczkę mnie rzuca.
No zauważyłem, <laughs> powiem ci.
Zużycie tylnych osiek. No 33% walka w Alfie Romeo. Ło, Patryk Nowak.
O! A widzisz, nie zostawiłem dużo miejsca.
Nie no, ładnie ściął do wewnętrznej. Aż odjeżdża.
Jak ja ci na... Jest, to jest niemożliwe, ty!
Ty masz jeszcze pewnie zawieszenie takie podproste bardziej.
Wow.
Jezus Maria, już mnie tak rzuca.
No, ale widzisz, ja już sobie mental wyrabiam. W sensie, wiesz, ty też jesteś jakimś kierowcą na torze, co nie? Że nie wiem, tak samo jak... Jakby ci to wytłumaczyć. Ty też możesz być tak szybki jak on, albo jesteś od niego lepszy, wiesz, o co chodzi?
No, ja na przykład miałem tak, że nadal tak mam. Ja nie potrafię się ścigać z wielkimi osobami, jeżeli można je tak nazwać.
O, ja też bym nie potrafił, ja też bym nie potrafił. Bo ja mam taki mental...
Mam jeszcze taki problem mentalu, że jak ścigam się ze Stachulcem, z Poradziszem, czasem mi się zdarza, rzadko, bo rzadko, ale czasem się zdarza, no to mam totalnie inną psychikę niż jakbym się ścigał z, nie wiem, przykładowo Kubą Trzeciakiem, czy...
A. Albo ze mną na przykład, no wiadomo. Jesteście widzowie akurat już po tym wydarzeniu, ale ja akurat teraz będę jechał w sobotę baraże właśnie z Piotrkiem, nie? Przecież w Solu.
O, kurde, ale panie Patryku, pomyśli pan, jaki to byłby w ogóle piękny zwrot akcji, jakbyśmy razem do teamu w Sol F1 trafili.
Panie Bartku, jest progres w naszej kooperacji, wiesz jaki?
P9, P10, obaj w punktach.
Obaj punkty.
Ja równo 10 punktów po trzeciej rundzie w Miami.
To moje pierwsze dopiero chyba.
Driver of the Day, Bartosz Zamaro. Następna jest runda, w której nie zlejesz, czyli...
Znaczy nie wiem, może tutaj wiesz.
No i nie, to jest... Monaco to jest mój najgorszy tor na świecie, że tak właśnie jest.
Także to, ale to dopiero w następnym odcinku będzie, to dopiero w następnym odcinku, także tak jak mówię, śledźcie nasze kanały, śledźcie nasze sociale, zostawiacie łapki w górze, oczywiście jak wam się odcinki podobają, no i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby mieć wszystkie powiadomienia o tej naszej jakże cudownej kooperacji, a wydaje mi się, że jest coraz, coraz, coraz lepiej. Aż cudownie wyzdrowiałem, bo powiem ci, że aż się o chorobie trochę zapomina, jak się tak jeździ i gada przyjemnie.
No i bardzo mnie to cieszy.
We wspaniałym towarzystwie, o bardzo dobrych tematach, dokładnie tak. No i to tyle, szybko minęło, szybko minęło. Mamy trochę materiałów, dokładnie tak, tylko jeden restart.
Dużo ciekawych tematów poruszonych. Także...
Panie Bartku, ja się witałem, no to nie no to wiesz.
No to ja się żegnam w takim wypadku, także co wam mogę, widzowie, powiedzieć? Do następnego odcinka, następny pojedziemy Monaco, mam nadzieję, że się cudownie oglądało, wbijajcie do mnie, wbijajcie do Rulka, jak wam się podobało, zostawcie łapkę, jak wam się nie podobało, to mi możecie nawet łapkę w dół zostawić, bylebyście jakąś zostawili.
Może być łapka w dół, bo to jak najbardziej, nie ma problemu.
To nie ma problemu. No i co? No i nic, no i wydaje mi się, że to tyle, także do następnego i trzymajcie się, hejka!